No nie wierzę, Heniek. Bazar na końcu miasta i musiałam trafić akurat na nią. Ze wszystkich ludzi z całego miasta. Akurat ona tutaj o tej godzinie? W ogóle co ona robi na bazarach? I to jeszcze z jedzeniem. No, ona je. Ale uwierz mi, jakby tych produktów wcześniej nikt nie złączył w dania, to jej dziełem by do tego nie doszło. No nic, postoję tu odwrócona. Pewnie mnie nie zauważy w tych swoich.
Anka, to ja Karyna, no co ty nie poznajesz?
A jakoś tak cię nie zauważyłam w tym pośpiechu, Karyna.
No, ja tak dzisiaj na szybko wybiegłam z domu, nawet się nie uszykowałam jak szara mysz, ale ciebie to zawsze poznam po berecie. Słuchaj, mama mi zrobiła całą listę zakupów.
Genia cię puściła samą na zakupy?
No, nawet została z małą Irenką. Mama mówi, że muszę się w końcu czegoś w życiu nauczyć, bo ty może nie wiesz, ale ja w gotowaniu wcale taka bystra nie jestem.
O losie.
Mam taką listę, ale trochę się pogubiłam, a chcę im pokazać, w sensie mamie i Krystianowi, bo wiesz, on też się czasem ze mnie nabija. Wpisali mi włoszczyznę i ja wiem, że to jest podchwytliwe, bo przecież barszcz jest ukraiński, a nie włoski, a to też może być zły trop, bo przecież burak jest polski. Mi się wydaje, że ta lista jest trochę jak rebus i czuję się, jakbym rozwiązywała jakieś zagadki kryminalne. Anka, a może oni tu ciebie też wysłali? <gasps> Ty jesteś jak mój doktor Watson.
To by oznaczało, że jesteś Sherlockiem Holmesem.
Pierwsza zagadka rozwiązana, mój Watsonie. Teraz musimy się dowiedzieć, co to jest szponder i dlaczego właściwie znalazł się w barszczu. Myślę, że to sprawa dla nas.
Karyna!
Mów mi Holmes. James Holmes.
Sherlock jak już.
Aha, mam cię! Wiedziałam, że jesteś częścią planu. Czy te panie na straganach też są podstawione? Jajka od zielone nóżki to pułapka. Wszyscy wiedzą, że kury mają czerwone łapy, a nie zielone nogi.
Dzwonię po Krystiana.
I tak nie odbierze. Powiedział, że nie będą mi dawać kół ratunkowych jak w Milionerach. Ty wiesz, Anka, że zawsze jak oglądałam Milionerów, to odpadałam na pierwszym pytaniu?
Niewiarygodne.
A jednak, ty wiesz, Anka, że ładnemu zawsze wiatr w plecy. My ładni mamy gorzej, a ty mi wyglądasz na taką, co kiedyś była ładna, więc na pewno wiesz.
Dawaj tą listę, Sherlock, idziemy.
Rozwiązałam to. Anka, mój Watsonie!
Ja nie wiem, po co ten chichot losu przed świętami. I czemu ta wata cukrowa sobie mnie upodobała. W duecie z Anką będziemy niezatrzymane. Nie w duecie, bo duet to chyba więcej niż dwie osoby.
Ona jest taka szara, ja kolorowa. Nic nas nie zatrzyma. Tylko musimy się streszczać, bo jest promocja na błyszczyki w osiedlowym.